Cześć, siemanko, z tej strony Dekada. W tym odcinku pokażę wam, skąd pobrać Minecraft by Zyczu. A więc tak, pierwsze co robimy, odpalamy naszą przeglądarkę. U mnie to jest Mozilla, u was może być Chrome, Internet Explorer, jeśli ktoś używa. No i tak, wchodzimy na Google. Tak się zawodzi. Wpisujemy tak. Minecraft by Zyczu. Wchodzimy na pierwszą stronę, czyli minecraft.zyczu.pl. Klikamy tutaj, pobierz Minecraft by Zyczu. Czekamy teraz około 5 sekund. No i tak, <clears throat> klikamy pobierz. Czekamy, jak się nam tutaj wszystko załadowuje. Klikamy download to your computer i czekamy, jak się załaduje. Tak chwilkę musimy poczekać. Teraz klikamy zapisz. No i dobra. Ja już mam to tutaj wrzucone. Więc tak, włączamy Minecrafta. Klikamy run, czyli żeby włączyć. No i tak, tutaj wpisujemy sobie obojętnie jakiej, ja tutaj ustawiłem testowe konto 123 i po prostu uruchamiamy grę. Tutaj piszę, że jest, no i to jest w sumie tyle, bo tutaj wystarczy, że nam się to załaduje do końca. No i będziemy mogli normalnie włączyć Minecrafta. Ja osobiście posiadam oryginalną wersję, ponieważ no kupiłem sobie premium i tyle. No to co, no dzięki za obejrzenie filmiku. Jeśli się spodobał, to liczę na łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej takich poradników, to możecie mnie zasubskrybować. I ogólnie bardzo cieszę się, jak ktoś komentuje moje filmiki.